Cześć. Witajcie. Dzisiaj miało być w Canvie o premium, ale wpadłem na jeden taki pomysł, gdzie ostatnio testowałem pewną aplikację, która konwertuje za darmo profil R G B do cmyka i potem to drukowałem na cyfrze oczywiście i te kolory nawet w miarę fajnie wychodziły, więc często widzę, że moi klienci korzystają w wersji darmowej Canvy i chciałbym pokazać pewne sposoby, które mo- można to obejść i żeby na przyszłość pomóc, bo ja rozumiem, jeżeli ktoś startuje ze swoim biznesem, to nie ma możliwości, nie wiem, od razu inwestowania we wszystkie programy, w grafików. No i są pewne rzeczy, które można ominąć, tak jak ja czasami nie używam super, nie wiem, do nagrywania kamer, programów, bo po prostu robię to tak hobbystycznie i nie mam środków na oświetlenie, na studio, na, na wyciszenie. Po prostu wiem, jak to jest, dlatego też chciałem pokazać w tym odcinku, że można nawet w wersji darmowej z tego R G B do cmyka przekonwertować i w miarę fajnie to wychodzi. Oczywiście stricte tylko i wyłącznie druk cyfrowy do offsetu czy flexo innych technologii. Trochę bym się bał, ale cyfra, tak jak kiedyś powtarzałem, wiele wybacza. Więc w tym momencie zapraszam do ekranu i zobaczymy, jak to tu wygląda. No to mam otwarty program. Tu mam ten tą stronę p d f dwa cmyk kropka com. Podeślę potem gdzieś w linku, żeby sobie zobaczyć. Na razie tu żadnego konta nie zakładałem, to tak po prostu zrobiłem testowo ostatnio. E, po prostu tak gdzieś szukałem takiej opcji, mówię dobra, spróbujemy, przekonwertowałem, wydrukowałem wizytówkę i nawet te kolory wyszły w miarę fajnie. Czyli standardowo wchodzimy sobie do, do druku i wcześniej robiliśmy wizytówkę, ulotkę i myślę, że jak tu już jesteśmy, to co? Zaprojektujemy moje ulubione etykiety. Myślę, tak? Zobaczymy, co to jest ta etykieta, bo dużo dostaję właśnie projektów etykiet na świece, małych właśnie marek, które zaczynają, często projektują w Canvie, nie mają premium, część już w ogóle ma, ale to też nie jest jakiś duży koszt, no ale tak jak mówię, no może ktoś pierwszy raz startuje i, i nie ma, no to może z tego po prostu skorzystać, z tego, z tej opcji, że ma darmową wersję w R G B, w, cmyk, w Canvie, zapisuje, potem konwertuje do cmyka i wysyła w druku cyfrowym, bo no małe nakłady, no to wiadomo, cyfra. Co my tutaj mamy? Dobra, załóżmy, że projektujemy sobie Etykietę na kawę. Nie będę tutaj się skupiał po prostu na jakichś tam rzeczach typu projektowych, po prostu zapisuję, a żeby nie przedłużając, zapisuję tak jak jest, potem sprawdzimy to w, najpierw otworzymy w Illustratorze R G B, potem w CMYK otworzymy, więc to bardziej ok, czyli załóżmy, macie stworzony swój własny projekt w Canvie, no i zapisujemy oczywiście plik, tu nic nie zmieniam, czyli to było udostępnij, pobierz. Tu z spłaszczaniem pamiętajmy, że, że to było tak, że robiło mapę bitową, więc jeżeli chcecie wektory, to nie spłaszczajcie. Znaczniki przycięcia można pominąć, my nie spłaszczamy. Na razie zapisujemy tak jak jest, no tak jak mówiłem, premium. Będzie premium, ale myślę, że potestuję jeszcze pewne rzeczy, też poprojektuję jakieś broszury, tak spróbuję zapisać, zobaczyć jak to wychodzi, żeby po prostu potestować te opcje darmowe. Premium będzie na pewno w przyszłym miesiącu, na pewno coś wyjdzie, bo teraz mam też gorący miesiąc. Ok, zapisuję. Tak, wiem, że przez trzydzieści dni można bezpłatnie. Dobra, czyli wrzucamy teraz to. To sobie stworzymy taki folder. Czekajcie, bo gdzieś mi się projekt bez nazwy. Dobra. Wchodzimy. Mamy etykietę. Otwieram ją w Illustratorze. Dobra, mamy ten kolor. Jak on w ogóle wygląda w budowie? No tak. Mamy R G B. No dobra. No i teraz co? Wchodzimy na, wchodzę na stronę. Tutaj wybieram plik trzeci, bez nazwy, wyślij. I tutaj poniżej mamy różne, no to będą reklamy, bo to jest jakaś darmowa w ogóle wersja, nie znalazłem coś. Różne profile. Ja robiłem to na profilu, który to to był? To był ten. Nie. Coś było dosmat, coś tam, coś tam. Oto, coated, bo to na, niby na, na papier matowy, coś tam to powlekany, no, coated, powlekany, czyli start. No i ro-, ro-, robi się, czekamy. No dobra, jest opcja pobierz. Bez nazwy. No i mamy, mamy pobrane. Okej, sobie otworzę w tym. Przerzucam tu.
Cmyk w podglądzie. Jest tutaj widać już od razu. Zmienia się, nie wiem, czy to widać. To jest to z Canvy, to jest to przekonwertowane, to jest to z Canvy, to jest to przekonwertowane. Otwieramy w Illustratorze. Dobra, to nieważne w sumie, bo te fonty się tam posypały, ale bardziej mi chodzi o budowę na przykład tego koloru. I mamy tutaj cmyk. No tutaj cmyk, tak? trzy. No i tu jest ta budowa. Zobaczmy. Sobie tutaj sprawdźcie. A tutaj jak jest? No. I tu przekonwertowało w profilu cmyk. I generalnie no tu się fonty posypały, ale, ale trochę jest inaczej. To można sprawdzić nawet w podglądach. To taki bardziej właśnie pod kawę podchodzący kolor z mlekiem. No i to mm, nie robię tego, że tak powiem, bez sprawdzenia, bo rzeczywiście drukowałem dwie opcje i, i drukowaliśmy tak jak w pliku, że R I P sam ten plik, który wyrzuciliśmy w R G B, który wyrzuciłem w R G B, po prostu wydrukowałem i potem on sam samoistnie, wiadomo, przekonwertował na cmyka. Tak się nie robi, ale to były testy i potem zapisałem ten plik w cmyku z tego programu, z tej, z tej strony i te kolory fajnie wyszły, nie, nie było takiej różnicy złej, że gdzieś coś siadło bardzo, więc jeżeli projektujesz sobie jakieś, nie wiem, etykiety pierwszy raz, nie kup, jeszcze nie masz możliwości wykupienia premium w Canvie, można to ominąć. Tu jest, można sobie spisać, ale ja też wrzucę link do tej strony. Można przekonwertować do cmyka tylko i wyłącznie do druku cyfrowego. Jeżeli będziecie chcieli wysłać plik do druku offsetowego, to jest wasze ryzyko. Lepiej tego nie robić, bo ja nie testowałem, więc nie wiem. Cyfrowy mogę wytestować, bo mogę jeden arkusz wydrukować. Dzisiaj będzie na tyle. To takie, taka szybka akcja odnośnie bardziej, jeżeli chodzi o tę konwersję z R G B do cmyka, że to jest jakieś tam ryzyko, ale to nawet powiem wam, że, że jest kilka opcji, nie? I ten, ten, ten Coated trzysta to jakaś drukarnia internetowa zawsze mi kazała w tym zapisywać. No tutaj Fajna sprawa. Du-, dużo, oczywiście dużo reklam, wszędzie gdzieś, nie wiem, tu, tu, tu. Ale jest tych stron sporo, nie, nie testowałem wszystkich. Tu jeszcze jakaś jest. Po prostu tak wpisałem i wziąłem tą pierwszą stronę. W tym odcinku przygód z Canvą będzie na tyle. Dziękuję za poświęcony czas. Będę wdzięczny za udostępnienie, polubienie i subskrypcję mojego kanału. Dzięki bardzo za poświęcony czas i trzymajcie się. Cześć!